Cześć, cześć, witam Was na kanale TEKTURKOWO, z tej strony Kasia. Sezon komunijny minął, oczywiście mi trochę za szybko. Miałam ochotę potworzyć jeszcze jakiś pamiątek komunijnych, boksów i kartek. Nie powiem, że nie było intensywnie, bo bardzo intensywnie było. Zatem czas na śluby. Zatem czas na jakąś inspirację ślubną. Jak widzicie, ja tutaj mam przygotowaną naszą nowość z Plexi, taką parę młodą. Ona jest jeszcze zabezpieczona. Mam też przygotowaną taką rameczkę. To jest mój nowy zakup. A także mam tutaj obok mnie listki, listeczki, mnóstwo takich pięknych tekturek, które tutaj nam w takiej pracy ślubnej się na pewno przydadzą. Zobaczcie, mam takie kwiatuszki, takie kwiatuszki z listeczkami, a także mam jeszcze border. O, takie zawiaski. Mnóstwo mam tutaj takich, słuchajcie, o, takie kwiatuszki jeszcze. Także z pewnością tutaj coś sobie jeszcze użyjemy, coś sobie dobierzemy. Będę korzystała z papierów. To są papiery od P13, ale nawet nie wiem, jak ta kolekcja ma na imię. Love and Lace, czy jakoś tak. Taka ta kolekcja. Ja mam tu 15 na 15. Arkusik już, zobaczcie, przyklejony na złoty papier lustrzany. Bo ja, słuchajcie, jak tworzyłam pracę i miałam jeszcze dużo, dużo czasu, <laughs> zanim poszłam do pracy na etat, to pooklejałam sobie, zobaczcie, różne arkusze z różnych firm. To jest papier drukowany od Kate. Tu mamy Lemon Craft. Pooklejałam sobie, słuchajcie, fronty, żeby później mieć trochę łatwiej. Tak samo pooklejałam sobie bazę. <laughs> Ja lubię mieć wszystko pooklejane na zaś. Nie wiem jak Wy, dajcie znać w komentarzu, czy Wy też lubicie sobie po prostu przygotować wcześniej materiały do pracy, a później się tylko siada i ciach, ciach, ciach przykleja i jest kartka gotowa. Tutaj mam już oklejoną bazę z frontu, a także w środku tą stronę. Tutaj jest kieszonka na życzenia. Tą stronę zostawiam sobie pustą, ponieważ jak wklejam życzenia, to na białej kartce i wtedy to bardzo fajnie wygląda. Także tak wygląda moja baza. To jest taki kwiatowy wzór. No i tutaj mam podklejone resztkami mój front. Taki już moją pierwszą warstwę. O, moją pierwszą warstwę. Teraz wystarczy, że po prostu nałożę sobie klej i przykleję sobie ten front. Coś mi tutaj zaschło.
I tutaj mam też dociętą serwetkę, już oklejoną. Ostatnio Pani zwróciła uwagę, że pokazałam serwetkę, która już jest niedostępna. Dlatego tym razem wybrałam serwetkę, którą jeszcze gdzieś możecie szukać. I to jest serwetka z Craft Passion. Dokładnie to jest taki zestaw. Podejrzewam, że w Świecie Pasji albo w Skrapkowo jeszcze dostaniecie ten zestaw. Ja go kupiłam chyba w Skrapkowo, chyba tak. Dawno, dawno temu, ale to jest serwetka, która jeszcze jest dostępna, więc można sobie wykorzystać. Rozgrzewam już klej na gorąco. A nie, nie będzie mi pasowało. Musi być... A nie, w tą stronę też może być. Rozgrzewam sobie już klej na gorąco, żebym mogła przykleić kwiaty, które oczywiście są tutaj obowiązkowym elementem. Ale głównie skupiam się tutaj już, wiecie, no na kompozycji, prawda, na użyciu tych materiałów takich tekturkowych, żebyście zobaczyli, że nasze produkty tu idealnie sprawdzają się w każdej pracy, jak kartki, boksy, albumy, o czym pewnie będą Was zapewniały koleżanki też na innych tutorialach. Zdejmuję sobie już warstwę ochronną. Staram się, żeby nie było mnie tutaj widać, żebym się nie odbijała. Czekajcie. Myślę, że to złoto fajnie ze sobą tutaj współgra. I pokazywałam Wam, że mam jeszcze taką rameczkę. Bardzo mi się spodobała ta rameczka na pracy. Nie pamiętam, czy Dominiki, czy Zuzy. A bardzo mi się ona spodobała. Bardzo, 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 że postanowiłam, żeby ją po prostu zakupić. Wyciągam sobie. Jak wiecie, nasze tekturki bardzo łatwo się wyciągają i no, rzadko kiedy się uszkadzają przy wyciąganiu. A jeśli ktoś lubi używać nożyka, no to wiadomo, że można sobie ponacinać. Ja nie lubię używać nożyka, nigdy go nie używam. I słuchajcie, taką moją rameczkę myślę, żeby dać jeszcze tutaj może na dystans. Może na dystans. Kwiaty będą gdzieś, zaraz zobaczymy, w którym miejscu, bo zapewne w tym miejscu użyję sobie Zapewne w tym miejscu użyję sobie jakiejś pianki dystansowej. Kwiaty mam białe. Są to kwiaty robione z bawełny, ale nie wiem, czy będę na tyle takich białych miała. Chociaż może tak, z takimi, zobaczcie, brązowymi kropeczkami. Takie mam tu kwiatuchy. Aha, tu mam jeszcze z takimi jasnymi. To nie wiem, czy będzie pasował. Mam też ewentualnie białe kwiaty. No, zaraz zobaczymy. Zielonych nie mam. Zielonych nie mam, a zielone by tu fajnie pasowały. I tą kompozycję, nie wiem, jak ją tu ułożyć. Zaraz sobie zobaczę. Mniej więcej, a jeszcze sprawdzę coś, bo bardzo rzadko robię kompozycję po prostu na warstwie, bez serwetki. Ale jakbym na przykład chciała sobie zrobić na takiej karteluszce, to też by, no nie głupio to wyglądało, no nie? Tylko tak troszkę, jakby to powiedzieć, mniej bogato. Ja lubię na bogato pracę. Ok, i teraz tak, potrzebna mi jest taśma dystansowa. Ja zazwyczaj używam takiej taśmy 2 mm. Jest to taśma ze Skrapkowo. Będę chyba musiała rozjaśnić ten film, ponieważ już jest dosyć późno, a ja się wzięłam za nagrywanie. Dobra, tu od dołu sobie ponaklejam. Ok, czekajcie, bo to jest troszkę krzywo. Tak mi się wydaje, że jest troszkę krzywo. O, teraz jest dobrze. I oczywiście moja para młoda też będzie na dystans, ale mam też taką taśmę 3 mm i tu sobie użyję taką taśmę właśnie 3 mm. O, nakleję sobie na parę młodą. Mam nadzieję, że wszystko tu widać. Jeszcze jeden kawałeczek. Mam nadzieję, że nie porysuje mi się tutaj. O, co jest?
A mogłoby być trochę wyżej. No dobra, to jeszcze dołożę sobie tutaj na tą część sobie jeszcze tutaj dołożę takiej taśmy 2 mm. Czyli razem będzie 5 mm. Taśma 2 mm <clears throat> i 3 będzie 5 mm. O, jest ok, ale jeszcze tu nakładam na sukienkę, bo może być tak, że o, jeszcze mi się tu doklei. Widzicie? Ok, i w sumie 1/3 kartki mamy gotowe. Będę potrzebowała sizal. Mam taki jasny, ale rozłożę go sobie na dwie części i na pewno będę przyklejała tutaj trochę tego sizalu. Mój brudny klej, ale co tam? O, byle nie na kartkę. No. Pozwolę, żeby on się tutaj jakoś tak dokleił. Powoli, powoli, powoli. I tu na ten sizal <clears throat> będę na dystans przyklejała sobie no jakieś, wiecie, takie gadżety ozdobne. Właśnie typu kwiaty, jakieś listki, gadżety ozdobne. <laughs> Ale to zabrzmiało. Ale wiecie, o co chodzi. Teraz tutaj jeszcze, o, tutaj jeszcze kawałek tekturki, żeby było tak ciut wyżej. To sobie zaraz jakoś zabuduję. Mam takie listki. Aha, mam jeszcze takie listki złote z zielonym, takie, które bardzo często używam i na pewno widzieliście już w niejednych moich pracach. O, takie listki mam. I zaraz sobie tutaj powycinam trochę. A tak, nie wiem, z 5, 6 może takich listków. Są większe i mniejsze. To jest stempel z laserowelowe i on być może jeszcze jest dostępny w Skrapkowo. Bardzo możliwe, że jest jeszcze tam dostępny, ponieważ no ja stamtąd kupowałam i on był wtedy do kitu warsztatowego, ale widziałam, że Kinga sprzedawała go też osobno i osobno, ale także w takim większym zestawie, bo w ogóle te listki, one były w takim dużym zestawie. Ale wiem, że Kinga na potrzeby warsztatu, na potrzeby kitu warsztatowego zamówiła po prostu mniejsze listki i większe właśnie z tego zestawu.
Także możecie jeszcze próbować i szukać. Dobra, i teraz tak, naklej na gorąco. Na razie zrobię to tak, żeby przykryć sobie tutaj moją tą część z birmaty, no nie? Żeby nie było jej widać. Więc przyklejam sobie tu trzy listki. Spróbuję je zaraz tutaj jakoś fajnie ułożyć. Widzicie, jakoś tak spróbowałam ułożyć. I wyjmę sobie jeszcze takie kwiatuszki. O. No i oczywiście przecinam sobie je na pół, bo ja lubię w różnych miejscach umieszczać tekturki, więc rozcinam sobie na pół i umieszczam sobie tu pod sizalem. Słuchajcie, wcisnę sobie to zaraz pod sizal. Nakładam kleju i wkładam sobie tu pod sizal. I tak myślę, czy nie zrobić sobie jeszcze takiej kompozycji może tu od góry, może jeszcze tu, o tak. O tak. Jak widzicie, ta tekturka tu, ten kwiatuszek jest taki troszkę rozcięty, ale to nie będzie mi przeszkadzało, bo ja sobie coś tu wymyślę. Tak jak zawsze, <laughs> coś wymyślę, żeby to ładnie wyglądało. O, i tutaj też tak dokładam. I teraz tak, sizalu troszeczkę też sobie dołożę tu u góry, ale tu już nie będę używała tekturki. Tu już na razie nie będę używała tekturki. Dołożę sobie też tu u góry. I teraz tak, tu sobie zrobię może dwa, tu sobie zrobię jeden kwiatuszek. Aha, on jest taki ponacinany. A może sobie połączę. Aha, bo tu mam dwa takie ponacinane. Nie, aha, dobra, to schowałam nie ten, który powinnam. Już widzę wszystko. Ale mam jeszcze, zobaczcie, takie beżowe. Tylko ten beżowy, no nie wiem tak szczerze, czy on tutaj będzie pasował. W ogóle mam bardzo mało kwiatuszków z bawełny. Bardzo mało. Odkąd nie kupuję od Izy, no to naprawdę mam tu mało. Aha, jeszcze takie ciemniejsze wiemy. To naprawdę mam bardzo mało. I mogę zrobić tak. I tak zrobię, że tu dam sobie dwa takie średniaczki, bo ja bardzo nie lubię takich dużych kwiatów. Nie podobają mi się takie duże kwiaty. Więc daję sobie tu dwa takie średniaczki. O. I tu.
Sobie jakoś ułożę. I teraz dam sobie tu jeden, ale też takiego listeczka. Też takiego listeczka potrzebuję. Później pozdejmuję sobie wszystkie, o, te sznurki niepotrzebne. Tu mi coś pokapało. Tu, tu, tu. I nie wiem, czy ten będzie mi pasował. Trzeci kwiatuszek będzie mi tu pasował. I jeszcze kwiatuszka takiego ecru też sobie tu o, umieszczę. A tego, o, tu też mam jeszcze jednego takiego średniaczka, to też go dołożę tu. Ten ma białe. Jednego tam tutaj. Będzie dobrze. I może takiego. Bo nie wiem, czy mam jeszcze mniejsze takie. Zaraz sprawdzę. Nie widzę. Nie mam. Nie mam. Więc musi być tak. Tego kwiatuszka dam jeszcze tu. Tu będzie taka kompozycja mocno kwiatowa. O. Tu sobie zakryję też moją piankę, która mi tu fajny dystans stworzyła. Nie, ten ma w ogóle inny kolor nawet. To nie będę tutaj kombinowała. I jeszcze dołożę sobie moich listków. Jeszcze dołożę takich zielonych listków. Dwa listki jeszcze takie będą mi potrzebne. Wycinam sobie te mniejsze i dołożę sobie o tu, pod tą, może tu pod tą kompozycję. I jeszcze tu pod tą będą mi potrzebne.
A tutaj przykleję sobie personalizację. To jest taka personalizacja, którą ja stosuję do boksa. Tu są tylko imiona, ale w docelowej wersji to będą tutaj, może być im imię, data, imiona, data, albo po prostu napis w dniu ślubu. Ja już mam na wykończeniu właśnie takie napisy w dniu ślubu i będę musiała zakupić. Pewnie na zlocie. O, zobaczcie. I tu sobie, no, tu sobie umieszczę personalizację. Na przykład tu, więc tu jeszcze mogę sobie takiego jednego listeczka podkleić. A ja tu mam na przykład takie same złote bez zielonego i myślę, że takie same złote bez zielonego też mogą być. Tylko wtedy tam u góry też będę musiała właśnie dokleić takiego zielonego listka, żeby całość była. Mam tutaj takie kamyczki od Stamperii i dołożę sobie takich małych kamyczków. Tak, delikatnie sobie to posypę. O, tak wygląda. To oczywiście można paluszkiem albo jakąś szmatką przetrzeć. No, ja nie przyklejam tu personalizacji, bo to jest karteczka nie na zamówienie, więc nie będę tu nic przyklejała, ale generalnie tak to wygląda. Powiem Wam szczerze, że brakuje mi jeszcze tu takiego złotego listka. O, mam jeszcze jednego. Nawet nie. Jeszcze takiego złotego listka mi brakuje, żeby wyciągnąć tą kompozycję trochę na kwiaty.
Nie chcę przykrywać tych kwiatów, dlatego zrobię to tak delikatnie. Bardzo chciałabym schować te listki, ale żeby jednak tu jeszcze coś takiego o, było. O, właśnie coś takiego. O, tak, o to mi chodzi. Tu mam ciut za dużo. Dobra. O, i teraz jest gotowe. Tu odpada mi cały czas ta personalizacja, ale ten dystans, który tu użyłam, ta pianka, ona będzie zasłonięta właśnie personalizacją. Także tak wygląda karteczka. Mam nadzieję, że Wam się podoba, że skorzystacie z tutorialu. Jeżeli nie macie kwiatów takich jak ja tu mam, to możecie użyć inne. Wiadomo, no, możecie wszystko użyć tak, żeby Wam pasowało. A ja już się z Wami żegnam i zapraszam Was na kolejny film, na kolejny tutorial. Cześć!